W poprzednim odcinku mówiliśmy o tym, że Nowy Testament w wielu miejscach używa słowa chrzest na określenie całego doświadczenia nawrócenia. W tym doświadczeniu najważniejsza jest wiara. Człowiek, który uwierzył w Jezusa, ale nie zdążył przed śmiercią przyjąć chrztu, tak czy inaczej po śmierci idzie do nieba. Więc czy naprawdę musimy zawracać sobie głowę całym tym zewnętrznym obrzędem chrztu, jeśli już i tak przez wiarę Chrystus mieszka w naszych sercach?
Komu należy udzielać chrztu? Należy chrzcić wszystkich tych i tylko tych, którzy wyznają wiarę w Ewangelię.
Myślę, że ktoś, kto zadaje pytania w rodzaju, czy naprawdę muszę, niewłaściwie podchodzi do tego, na czym w ogóle polega życie chrześcijanina. Oczywiście, że usprawiedliwia nas sama wiara. Ale człowiek, który dogłębnie zdaje sobie sprawę z tego, że został uratowany przez Bożą łaskę, nie będzie przy-, przypominał naburmuszonego podatnika, który pyta, ile jeszcze będzie musiał zapłacić, żeby w końcu dano mu święty spokój. Człowiek zbawiony przez łaskę będzie pragnął wyrażać na zewnątrz swoją radość i wdzięczność Bogu. Jeśli Jezus wzywa mnie do spełnienia dobrych uczynków, to chcę je spełniać, bo chcę być jak On. Jeżeli Jezus wzywa mnie do przyjęcia chrztu, to chcę go przyjąć. Przecież On sam dał mi w tym przykład. Człowiek, który uparcie odmawia przyjęcia chrztu, nie straci przez to zbawienia, ale jego niechęć może skłaniać do zastanowienia, czy aby na pewno ten człowiek w ogóle uznał Jezusa za swojego Pana. Bo ten Jezus powiedział: do każdego, kto się do mnie przyzna wobec ludzi, i ja się przyznam wobec mojego Ojca, który jest w niebie. Jak to żartobliwie ujął pastor Mark Dever, pomoczenie się to najłatwiejsze przykazanie, jakie zostawił nam Jezus. Potem robi się już tylko trudniej. Każdy chrześcijanin w Nowym Testamencie był ochrzczony. Nie znamy żadnych wyjątków. Tak, to wiara jest najważniejsza. To ona na starcie daje nam przebaczenie grzechów. Ale biblijną prawdą jest również to, że możemy doświadczać tego przebaczenia wielokrotnie w ciągu naszego życia. Na przykład, kiedy modlimy się, odpuść nam nasze winy, jak i my odpuszczamy naszym winowajcom. Chrzest pełni w tym kontekście rolę szczególną. To nie On dokonuje przemiany naszego serca, to prawda, ale On tę przemianę uroczyście przypieczętowuje. Tak jak kiedyś nad Jezusem, tak teraz nad nami Bóg tak jakby ogłasza: oto moje ukochane dziecko. Oczywiście to nie dotyczy tych, którzy przystępują do chrztu bez szczerej wiary w Chrystusa.
A to nas prowadzi do drugiej sprawy, o której trzeba wspomnieć. Należy chrzcić wszystkich tych i tylko tych, którzy wyznają wiarę w Ewangelię. Jeśli nie mamy podstaw, aby uznać kogoś za osobę nawróconą, to biorąc pod uwagę wszystko, co do tej pory o chrzcie powiedzieliśmy, udzielenie takiej osobie chrztu nie tylko nie miałoby żadnego sensu, ale wręcz mogłoby okazać się szkodliwe. Przez chrzest moglibyśmy dać człowiekowi przekonanie, że jest uratowany, że jest zbawiony, podczas gdy w rzeczywistości wciąż czeka go Boży Sąd. Dlatego najpierw anabaptyści, potem baptyści, a za nimi wiele innych wyznań chrześcijańskich odrzuciło chrzest niemowląt. Sam zostałem ochrzczony krótko po urodzeniu w kościele rzymskokatolickim, ale kiedy kilkanaście lat później przyjąłem chrzest na wyznanie wiary, nie był to powtórny chrzest, ale pierwszy prawdziwy. Obrzęd, w którym osoba chrzczona nie jest w stanie wyznać wiary w Chrystusa, po prostu nie jest chrztem, o jakim naucza Nowy Testament. I żeby się o tym przekonać, zwróćmy uwagę na trzy sprawy. Po pierwsze, Biblia po prostu milczy na temat chrzczenia niemowląt czy małych dzieci. Samo w sobie to jeszcze nie jest argumentem, ale nie każdy zdaje sobie z tego sprawę. Mamy kilka przypadków opisów chrzczenia całych domów, ale w niektórych z nich jest dość jasne, że określenie cały dom dotyczy ludzi, którzy są w stanie zrozumieć głoszone słowo i cieszyć się z jego przyjęcia. Po drugie, chrzest w Biblii konsekwentnie łączony jest z wiarą. To w tym leży jego wartość. Widać to na przykład w pierwszym liście Piotra trzy dwadzieścia jeden, gdzie Piotr mówi: chrzest i was teraz zbawia, ale zaraz dodaje, nie pozbycie się brudu ciała, a więc nie sam fizyczny akt obmycia wodą, lecz wezwanie dobrego sumienia do Boga. Niemowlę nie jest w stanie takiego wezwania do Boga skierować. No i w końcu, chrzest jest znakiem przynależności do Nowego Przymierza. W Starym Przymierzu takim znakiem było obrzezanie i otrzymywali je wszyscy chłopcy rodzący się w narodzie Izraela. Ale Nowe Przymierze, jak zapowiadał prorok Jeremiasz, jest inne niż stare. Należą do niego ci, którzy osobiście poznali Boga przez wiarę w Jezusa. Dlatego tylko tacy ludzie, a nie ich dzieci, powinni otrzymać znak przynależności do Nowego Przymierza z Bogiem.
Ale dlaczego wyznanie jest tak potrzebne, by dowieść szczerości wiary?
Odpowiadam, że jest ono potrzebne ze względu na samo istnienie Bożego Kościoła. Ponieważ jeśli mogę być wierzącym i nigdy nie wyznać swojej wiary, ty również możesz być wierzącym i nigdy jej nie wyznać. I wszyscy razem będziemy tworzyć gromadę ludzi wierzących, ale w ogóle nie wyznających. Jak Królestwo Chrystusa miałoby wtedy zostać ustanowione? I jak miałoby się rozwijać? I dlatego Jezus wymaga, byśmy do wiary dodali chrzest, będący Bożym sposobem na otwarte wyznanie wiary, tak by ta wiara była wiarą wyznawaną, a nie tchórzliwą, by była wiarą publiczną, a nie prywatną, by była wiarą działającą, wpływającą na życie nasze i innych, a nie tylko potajemną próbą zbawienia samego siebie przez niemą wiarę, która wstydzi się przyznać do Chrystusa.